Zagrajmy tutaj tym łowcą, tak, co przed chwilą. Postaram się tutaj wejść na diament co, na co najmniej piąty poziom, tak, żeby tak bezpiecznie być, że tak powiem, na tym poziomie. Długa droga jeszcze, ale próbujemy, próbujemy. Co wam doradzić? Tutaj to urocza plaga. Ajajajajaj. Dobra karta, no ale nie mamy nic tutaj za, za jeden, no dobrze. Mamy do czynienia z magiem. Jest tutaj sekrety zaklęcia. Ojej, dobra, zostawię. Pal licho. Może mój błąd. Nie, no tu losowo, losowo. Nie wiem, czy gor, gorsz, gorszego coś nie dostaniemy. Już zostawię tą uroczą plagę. Najwyżej będzie porażka. Najwyżej porażka. Dobra. Nie mamy nic, więc kończymy turę, tak? Kończymy turę. Zagrajmy jakiś sekret tutaj, tak?
Pewnie w środku
Znaczy zagrajmy. No zobaczymy. Jeden z trzech mamy do wyboru, tak? Do wyboru. Więc proponuję tutaj wziąć taki sekret może ee, przyzwij kopię, jakby co, tak? Damy tutaj plus jeden i szczenię przyzwiemy. Szczenię. Więc tu <clears throat> nawet jak zagra mocą specjalną, no to poleci na niego. A, no dał tutaj. Zniszczy wszystkich, zniszczy wszystkich. Okej, no trudno. Mm. Zagrajmy jeden sekret. Tutaj już nie wystawiamy nic, tak? Musimy w twarz lecieć, bo nie, nie zdołamy go załatwić, tak? Wszyscy zginą teraz. Wszyscy zginą. Okej.
Co oni
Dał tutaj gościa w uśpieniu. Też może dajmy gościa w uśpieniu. Yy.
Zagrajmy tutaj. Moc specjalna kosztuje zero, więc zadajmy tutaj dwa obrażeń. Zawsze to dwa mniej, tak? Dwa mniej. Czekamy. No ten już jedną turę zada <clears throat> dwa obrażeń wszystkim, także polecą tutaj, tak? Ci. Ma sekret. O dobrze. Tu już jednego gościa zlikwidował. Jednego gościa zlikwidował. Zagrajmy jakiś sekret może. On ma sekret. Wypróbujmy. osiem do pancerza. No dobrze, już wiemy co, co jest grane, tak? Dobieramy coś. Dobieramy coś. Weźmy może taki sekret. Jak zagram, to zniszczymy. No i leć. Tak jak mówiłem tutaj, na tego nie miał możliwości, bo jest w uśpieniu. To dobrze się złożyło. Aj, szuka tutaj ze frysem, ze frysem coś. Aj, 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 zniszczył sekrety. Masakra, masakra. A takie dobre, a takie dobre sekrety były. Jaj, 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 jaj. Nieprawdopodobne. No grajmy, grajmy. Yy, a zadajmy tutaj Zefrysowi, może przyjmiemy. Dobra, weźmy jeszcze sekret. Yy. Zagrajmy może. No tego zniszczy od razu, nie ma sensu. Zagrajmy jakiś sekret. Weźmy tu może broń na wszelki wypadek. Pal licho. Broń. Mówię. Or, Orli Róg się nazywa, tak? <laughs> No ale wiadomo, o co chodzi. Aj, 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 aj. Prowokacja. Prowokacja. No tu, tu już nie mamy wyjścia. Musimy też prowokację dać. Jak tutaj? Co teraz? Co teraz? No musimy go dokończyć, no. Tu już pozostało nam tylko dwa punkty zadać, tak? Mocą specjalną.
No mamy kopię. Mamy kopię. Więc nie jest źle, nie jest źle.
Każdy się boi swojej.
O, ale tutaj cztery walnie. Szok. No ale jednego z nich zniszczymy. Którego? Ojej, oj, oj, oj. Wolałbym tego trzy, cztery. Wolałbym tego trzy, cztery. No ale nie poszczęściło się. Nie poszczęściło się. Nie poszczęściło się. No nie, tu króla Kruszona może <laughs> wrzucimy. No lećmy w twarz może. Niech on tam kombinuje. Co z tym fantem zrobić, tak?
Każdy się boi swojej.
Znowu tutaj. O nie. Zamrozi i szoki daje tutaj. Ajajajajajajajajaj. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Mm, dobra, lećmy może tutaj w twarz. Przyzwijmy jakiegoś demonicznego. Mamy prowokację. Tutaj dwa punkty. No i tutaj trzy, tak? Ten się przebudził. Ej, leci, leci. Aj, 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 tą prowokację <laughs> załatwił. Szok. Najsłabszym oczywiście. I tu już ma prowokację, zryw, nie wiem co mu da, furię nawet, furię dał. I prowokację. Aj, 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 aj. No to przegrana będzie, przegrana. Nie mamy nic, nie mamy nic. Co byśmy tutaj nie robili, nie możemy tutaj przejść, przyjąć, tak? Nie możemy. Tutaj też ta karta nie zadziała, jednego tylko damy, bo nie mamy sekretu, tak? Byśmy przyzwali, jakbyśmy mieli sekret, byśmy przyzwali ich więcej, tak? Tych więcej bestii. A tak niestety, niestety, porażka. No, ale dobrze, że to możecie oglądać, tak? Możecie oglądać. Cieszę się. Tutaj nie ma, nie ma tak łatwo, tak? No staramy się tutaj z ósmego <clears throat> diamentu, tak? Na piąte wejść, na piąte, na piąte. Żebyśmy byli bezpieczni.